Jeśli jesteś wierzącym katolikiem i powiesz do świadka Jehowy, mam swoją religię, no to wcale on sobie nie pójdzie. A czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego świadkowie Jehowy wydają się być tak przygotowani na każdą odpowiedź? Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że może są do tego szkoleni, żeby reagować na próby przerwania rozmowy? A co jeśli za ich pewnością siebie kryje się nie tylko wiara, ale godziny przygotowań, treningów i ćwiczeń? Gdy my byliśmy świadkami Jehowy, uczono nas, jak rozmawiać z katolikami, no bo to oni stanowią większość w Polsce. Świadkowie Jehowy na całym świecie oczywiście uczą się, jak rozmawiać z osobami wyznającymi na przykład hinduizm czy islam, no bo takie osoby mogą spotkać, kiedy odwiedzają ludzi w różnych zakątkach świata. Ale my, my mieliśmy swoich katolików. Mieliśmy wspólne tematy, takie jak wiara w Boga, Biblia jako natchniona księga, chrześcijańskie wartości, no chociaż oczywiście tylko siebie uznawaliśmy za prawdziwych chrześcijan, ale o tym cichosza nigdy na głos nie mówiliśmy, żeby kogoś nie zniechęcać. No ale co zrobić, gdy rozmówca to ksiądz albo ktoś, kto jest dobrze przygotowany do rozmowy? No cóż, wtedy było trudniej i raczej unikaliśmy takich, takich rozmów, ale gdy na terenie, gdzie głosiliśmy, była plebania, no to raczej też nikt nie zgłaszał się na ochotnika, żeby tam iść. To jednocześnie gryzło się z naszą taką wewnętrzną potrzebą głoszenia wszystkim ludziom. No ale z drugiej strony mieliśmy taką gospodynię domową, która była oderwana od gotowania, albo rolnika, którego odrywaliśmy od pracy w polu. No i z takimi osobami czuliśmy się pewniej. Można było robić wrażenie kogoś, kto Biblię zna bardzo dobrze, zna ją na wylot. No i choć oczywiście takim naszym głównym celem nie było robienie tego wrażenia. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, na jakie kontrargumenty nas przygotowywano, jak czasem udawało nam się, i tutaj muszę to przyznać, zmanipulować naszych rozmówców. Co powie świadek, gdy usłyszy, a wy nie wierzycie w Matkę Boską? Albo dlaczego nie działa na nich ten tekst ze wstępu, ja już mam swoją religię? I dlaczego warto nauczyć się po prostu mówić nie? I o tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Cześć, jestem Edwin, a razem z moją żoną Sarą prowadzimy kanał Światusy. Rozmawiamy tutaj z osobami, które odeszły z różnych grup destrukcyjnych i staramy się wyjaśniać, jakie mechanizmy tam działają. Często opowiadamy o świadkach Jehowy, dlatego że to są nasze korzenie. Tam się wychowaliśmy, większość naszego życia to świadkowie Jehowy, ale te same metody znajdziecie w różnych grupach, nie tylko u świadków Jehowy. No. A teraz wróćmy do głównego tematu. Jak byliśmy uczeni głosić katolikom, o tym sobie porozmawiajmy. Jak to wyglądało w praktyce? Pukamy do drzwi, I w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto domownik nie chce z nami rozmawiać. Albo może udaje, że nie ma go w domu. Albo może otwiera i mówi, nie mam czasu. Może krzyczy na nas. A może, żeby nie robić nam przykrości, udaje, że nas słucha, byleby tylko mieć ten problem z głowy. Osobiście nie polecam takiej opcji, no bo to gwarantuje kolejne wizyty. Jest jednak pewien sposób, który sprawdzi się, jeśli nie chcesz kłamać, nie chcesz być niegrzeczny, a jednocześnie chcesz okazać szacunek zarówno odwiedzającym, mimo że to świadkowie Jehowy, jak i samemu sobie. No ale to zdradzę na koniec. Z kolei niektórzy nasi rozmówcy próbowali zastosować taką metodę, być sprytnym i myśląc, że powiedzenie czegoś w stylu mam swoją religię sprawi, że odpuścimy, no i sobie pójdziemy. Ale świadkowie Jehowy są szkoleni na takie próby i żeby szybko je zneutralizować i szybko odzyskać kontrolę nad rozmową. Jednym z takich najczęstszych tekstów, jakie słyszeliśmy, to było właśnie to: mam swoją religię, albo nie chcę zmieniać religii, albo starych drzew się nie przesadza. Wzięło się to zapewne stąd, że świadkowie chcą z takiego przekonania, że to świadkowie Jehowy przychodzą do ludzi, żeby kogoś wyciągnąć z kościoła i wciągnąć do swojej organizacji. I oczywiście każdy świadek, który jest w miarę ogarnięty w głoszenie i sam rzecznik prasowy Świadków Jehowy powie, że to zupełnie nieprawda, że wcale nikogo nie chcą wciągać, no ale my też tak mówiliśmy. My znamy te zagrywki, wiemy, dlaczego tak się mówi. Mówiliśmy najczęściej, że po prostu my nie chcemy nikomu zmieniać wiary. Po prostu pokazujemy ludziom, czego naprawdę uczy Biblia, a co z tą wiedzą ktoś zrobi, to już jest jego osobista sprawa. Jednak w naszej głowie działo się coś innego. Myśleliśmy sobie coś w takim stylu, że jeśli chcesz przeżyć nadchodzący Armagedon, to musisz przyłączyć się do ludu Bożego. Dlatego do ciebie przyszliśmy. I zauważcie, że nawet w swoich głowach sami siebie manipulowaliśmy, bo nie mówiliśmy czegoś takiego, że jak chcesz przeżyć Armagedon, to musisz zostać świadkiem Jehowy. Trudniej byłoby nam wtedy mówić naszym rozmówcom, że nie chcemy im zmieniać religii. Co więc mógłby odpowiedzieć taki świadek na taki tekst, że ktoś mówi, mam swoją wiarę? Co więc mógłby odpowiedzieć świadek na taki tekst? No, to właśnie tutaj zaczyna się magia ich przygotowania. Nie chodzi tylko o gotowe wersety z Biblii, ale o to, jak bardzo są wyuczeni przekierować rozmowę i utrzymać ją nad nią kontrolę. I tutaj przykład, wstęp, który ma zminimalizować ryzyko, że powiesz, mam swoją religię. Brzmiał na przykład tak. Dzień dobry, odwiedzamy wszystkie rodziny w tym bloku, w tej okolicy i widzimy, że większość ma swoją religię.
Prawdopodobnie pan też, ale chyba przyzna pan, że bez względu na wyznanie mamy podobne zmartwienia. Wysokie koszty utrzymania, przestępczość, choroby, prawda? Czy ma pan nadzieję, że te problemy uda się jakoś rozwiązać? I tutaj drugi fragment, który jest już taką reakcją na to, że próbowaliście przerwać rozmowę i powiedzieliście, że mam swoją wiarę. Co odpowiada świadek? Bardzo chciałem spotkać kogoś, kto tak jak pan interesuje się sprawami duchowymi. Dzisiaj mało kto się tym zajmuje. Czy mogę zapytać, jak się pan zapatruje na biblijną obietnicę, że Bóg oczyści ziemię z wszelkiego zła i dają na mieszkanie ludziom miłującym sprawiedliwość? Czy się to panu podoba? Przyjrzyjmy się temu, co tutaj naprawdę dzieje się w tych rozmowach. Kiedy ktoś próbuje zakończyć rozmowę ze świadkiem, to zobaczmy, co możemy tutaj dostrzec. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to to, jak świadkowie umiejętnie nawiązują do wspólnych doświadczeń i problemów. To pozwala stworzyć takie poczucie bliskości, zrozumienia między rozmówcami, no co znacznie utrudnia szybkie zakończenie rozmowy. Potem z kolei następuje budowa- stopniowe budowanie zaangażowania. Rozmowa zaczyna się od takich bezpiecznych tematów, a z czasem przechodzi do bardziej złożonych kwestii. Dalej mamy też sprytne odwoływanie się do emocji. Najpierw mowa jest o codziennych problemach, obawach, ale zaraz pojawia się także nadzieja na potencjalne rozwiązania. No i warto wspomnieć o pochlebstwach, docenianiu rozmówcy. Te elementy mają wzbudzać sympatię, otwartość na dalszą kontynuację rozmowy. A na końcu z kolei możemy zobaczyć, że pojawiają się tak sformułowane pytania, żeby było trudno odpowiedzieć na nie przecząco. I to taki subtelny sposób, który utrzymuje rozmówcę w dyskusji, nie dając mu łatwej drogi do zakończenia rozmowy. Takie techniki mają swój cel. Mają na celu budowanie relacji, wzbudzenie zainteresowania, otwarcie rozmówcy na dalszą wymianę zdań. I one mogą się wydawać manipulacyjne, ale prawda jest taka, że są powszechnie stosowane w komunikacji, w marketingu. Codziennie je stosujemy w naszych rozmowach, w mniejszym lub większym stopniu. Etyczność ich zastosowania zależy jednak od intencji mówiącego. Zależy od tego, na ile rozmówca ma poczucie, że jego opinie są w pełni jego własnymi opiniami, bez nacisków z zewnątrz. No i tutaj właśnie pojawia się pewien haczyk. No ale zanim o tym haczyku mowa, no to jest przerwa reklamowa. O, przygotowałem dla Was coś, co może się Wam spodobać. Nasze planery suchościeralne. Mogą być w wersji rocznej, miesięcznej, tygodniowej, a jest to świetna opcja dla tych, którzy, którzy lubią robić notatki w tradycyjny sposób. Jeśli cenisz sobie, żeby mieć wszystko pod ręką, dostępne natychmiast, bez uruchamiania aplikacji i wpisywania tam czegokolwiek, no to nasze planery są idealnie dla Ciebie. Link do naszego sklepu z planerami znajdziesz w opisie.
Możesz tam zobaczyć, jak taki planer może przydać Ci się w codziennym życiu, jeśli uważasz taki sposób planowania za coś, co jest dla Ciebie najlepszą opcją albo uzupełnieniem Twojego planowania. Na koniec jeszcze przypomnę o planerach, więc teraz nie musicie lecieć do sklepu, klikać w reklamy, możecie zrobić to za chwilę. Dobra, ale wróćmy do tego haczyka. A teraz wyobraźcie sobie, że te same techniki, które są używane do sprzedaży produktów, stosowane są do zmiany przekonań ludzi, do tego, żeby przyciągnąć ich do grupy religijnej. Brzmi niewinnie, ale czy na pewno? Kiedy te metody wykorzystywane są z ukrytym celem rekrutacji, sytuacja robi się no, bardziej skomplikowana, a nawet niepokojąca. Dlaczego tak mówię? No przede wszystkim dlatego, że nie mówimy tutaj o zwykłej sprzedaży, ale o wpływaniu na najważniejsze aspekty życia człowieka, na jego przekonania, wiarę czy poczucie przynależności. Mamy tutaj do czynienia z ukrytym zamiarem, gdzie rozmówca nie zdaje sobie sprawy z tego, jaki rzeczywisty jest cel rozmowy, którą właśnie prowadzi. A to z kolei narusza zasady uczciwości, transparentności, bo przecież nikt nie lubi być manipulowany. Takie techniki, o których wcześniej wspomniałem, jak na przykład budowanie mm, wspólnej płaszczyzny, pochlebstwa, czy też odwoływanie się do emocji, no mogą wyglądać na taką próbę nawiązania jakiejś wspólnej relacji, no ale są tutaj narzędziem tak naprawdę do osiągnięcia ukrytego celu. Z kolei manipulacja emocjami odgrywa też bardzo ważną rolę w, w całym tym procesie, bo odwołując się do naszych obaw, do naszych nadziei, rozmówca może osłabić racjonalne myślenie, no, co sprawia, że łatwiej jest skłonić nas do działania pod wpływem emocji. A to właśnie w tym momencie takie techniki stają się potężnym narzędziem. O tym jeszcze za chwilę powiem, ale dochodzi jeszcze też presja społeczna, bo na przykład w tym wstępie pojawiają się takie zwroty jak większość ludzi w tej okolicy, no to takie coś może wywołać no, wewnętrzną potrzebę do tego, żeby dostosować się do jakiejś normy. Kiedy jeszcze dodamy do tego kreowanie takiego fałszywego poczucia wyjątkowości poprzez pochlebstwa, które możemy usłyszeć, no to jeszcze bardziej obniża się w nas poziom krytycznego myślenia. I wszystkie te elementy razem tworzą bardzo silny mechanizm wpływu. I kiedy świadkowie Jehowy wykorzystują autorytet Biblii, zakładają, że rozmówca uzna Biblię automatycznie za jako źródło niezaprzeczalnej prawdy. No i to też stwarza wrażenie wspólnej płaszczyzny. Jednak to też jest narzędzie kontroli, bo ma, wykorzystujemy tutaj siłę autorytetu. Dalej tutaj pojawiają się jeszcze no, kolejne rzeczy, taka technika małych kroków. Rozmowa zaczyna się od pozornie neutralnych tematów, które mają po prostu na celu zwiększenie zaangażowania rozmówcy. Ale to nie będzie tak trwało wiecznie. To ma na celu wprowadzenie coraz głębszych, coraz ważniejszych tematów. I to jest taki też moment, w którym rozmówca nie zauważa, jak jest stopniowo wciągany w coraz głębszą dyskusję, mimo że cel zaangażowania nie jest jasno przedstawiony.
Potem jeszcze na końcu pojawia się też iluzja wyboru. Coś, co, co ma sprawić wrażenie, że to wy macie kontrolę, ale zupełnie tak nie jest. Pojawiają się pytania sformułowane w taki sposób, że masz wrażenie, że samodzielnie podejmujesz decyzję, bo myślisz sobie, że tak, tak, chcę żyć w takich warunkach, tak, to mi się podoba, ale pole manewru twoje jest w rzeczywistości ograniczone. Wszystko to sprawia, że taka rozmowa prowadzona w ten sposób, w sposób, który skutecznie wpływa na rozmówcę, odbiera mu możliwość rzeczywistej wolności wyboru. I te techniki, kiedy są używane do rekrutacji do grupy religijnej, teoretycznie mogłyby się wydawać nieszkodliwe, ale pod powierzchnią tych technik kryje się coś znacznie głębszego. To narzędzia, one odbierają ludziom wolność decyzji, manipulują ich emocjami, osłabiają zdolność do krytycznego myślenia. I to prowadzi z kolei do tego, że zamiast być w pełni świadomym swojego wyboru, to rozmówca stopniowo, niezauważalnie jest wciągany w coś, czego tak naprawdę nie chce. Ale najbardziej szokujące w tym wszystkim jest to, że te metody potrafią sprawić coś, potrafią sprawić, że podjęlibyśmy decyzje, których w normalnych okolicznościach byśmy nie podjęli. Dlatego to jest prawdziwe zagrożenie, ponieważ to zaburza naszą wolność, narusza naszą wolność wyboru i to jeszcze w taki sposób, że my sobie z tego nie zdajemy sprawy. No ale po to są światusy, żeby wam o tym powiedzieć. Dobra, jak się przed tym bronić? To jest bardzo ważne pytanie i na nie odpowiemy sobie trochę dalej, dlatego że jeżeli chcecie poznać odpowiedzi na to, jak skutecznie wykorzystać obronę przed takimi manipu- manipulacjami, no to zostańcie z nami do końca. Będzie ciekawie, a być może zaskoczymy was kilkoma prostymi, a jednocześnie potężnymi technikami oporu na próbę przerwania oporu. Dobra. Przechodzimy teraz do kolejnego często padającego stwierdzenia, które może was zaskoczyć swoją popularnością. No i też odpowiedzią, którą na nią przygotowano. Często w rozmowach słyszeliśmy coś takiego od katolików. Wy nie wierzycie w Matkę Boską. No i to jest właśnie moment, na który długo czekaliście. Jak świadkowie Jehowy reagują na, na tę próbę przerwania rozmowy, na taki zarzut? Posłuchajcie takiej typowej, wyuczonej odpowiedzi, która gdzieś tam w naszych głowach po prostu świtała zawsze. To nieprawda. Wierzymy we wszystko, co o Marii mówi Pismo Święte. W księdze tej wyraźnie powiedziano, że była dziewicą, gdy urodziła Jezusa. Znalazłem w Biblii jeszcze więcej innych wzruszających informacji o niej, z których można się dużo nauczyć. Czy mogę pokazać pani jedną z nich?
Przyjrzyjmy się bliżej, jakie mechanizmy manipulacji są zastosowane tutaj w tej próbie odpowiedzi, jakie są widoczne, no i jak działają. Na pierwszy rzut oka możemy zauważyć takie pozorne potwierdzenie. Przecież świadek sprawia wrażenie, że zgadza się z rozmówcą, no ale tak naprawdę to unika bezpośredniej odpowiedzi, kierując rozmowę w zupełnie innym kierunku. W ten sposób buduje poczucie, fałszywe poczucie takiej zgody, które może naszego rozmówcę zmiękczyć. Kolejną technikę, którą tutaj można zobaczyć, to zmiana tematu, bo świadek bardzo szybko odchodzi od kwestii wiary w Matkę Boską i zamiast tego koncentruje się na informacjach o Marii w Biblii. Dzięki temu może kontrolować rozmowę, omijać trudne kwestie. Dalej mamy jeszcze apel, do taki apel emocjonalny. Używanie określeń takich jak wzruszające informacje to wzbudza emocje. Zmiękcza rozmówcę, sprawia, że staje się on taki bardziej otwarty. No, kto nie chciałby posłuchać o czymś wzruszającym? O jakichś kotkach czy coś tam. Ale nie, sorry. Odkleiłem się na chwilę. Wracając. Dalej pojawia się technika stopy w drzwiach. Być może o tym słyszeliście, ale zobaczcie, jak to tutaj działa. Prośba o pokazanie jednej informacji to tak naprawdę sprytna próba uzyskania zgody na kontynuowanie rozmowy. Mały krok otwiera nam drzwi do dłuższej dyskusji. Ostatecznie znowu mamy tutaj powoływanie się na autorytet Biblii jako takie niepodważalne źródło, no, co sprawia, że rozmówcy jest trudniej podważyć przedstawiane argumenty, szczególnie że sam jest osobą wierzącą. No wiemy to, bo zarzuca, że nie wierzymy w Matkę Boską. Wszystkie te elementy tworzą taki skuteczny mechanizm wpływu, który świadkowi Jehowy, który świadkom Jehowy pozwala kontrolować rozmowę, no i prowadzić ją w, w kierunku często określonym już na samym początku, w kierunku, którego sami podążają. I oni w ten sposób niezauważalnie przejmują kontrolę nad rozmową. Jeszcze możemy się zastanowić chwilę nad tym, co taki świadek osiąga, kiedy w ten sposób odpowiada. To przede wszystkim świadek unika bezpośredniej konfrontacji, no bo katolicki rozmówca może sobie pomyśleć, no skoro wierzą w Matkę Boską, no to może jednak nie są tacy źli. No i nie muszę ich od razu przeganiać. No, Widzicie, dzięki temu ta rozmowa nie została przerwana, może ją dalej kontynuować. Sprytne, prawda? No ale prawda jest taka, że świadek celowo omija kluczowe kwestie. No, nie wspomina o fundamentalnych różnicach w postrzeganiu roli Maryi pomiędzy katolicyzmem a naukami świadków Jehowy. To jest taki typowy chwyt erystyczny nazywany, <coughs> nazywany przesunięciem kategorialnym. Chodzi o przesunięcie dyskusji z tematu wiary i czci oddawanej Maryi, co jest no, podstawą kultu maryjnego w katolicyzmie, na temat po prostu informacji o Marii zawartych w Biblii. To z pozoru się wydaje znowu niewinne, ale skutecznie odwraca uwagę rozmówcy od sedna sprawy, od tego, co on mu tak naprawdę zarzucił. Można by sobie teraz pomyśleć, że jesteśmy bezbronni przed takimi technikami, prawda? No ale jak się przed tym bronić? Chwilę o tym sobie teraz pomówmy. Kluczem do tego, żeby się bronić, jest zadawanie precyzyjnych pytań. Pytań, które zmuszają rozmówcę do wyjścia poza ogólniki. Kiedy na przykład słyszysz stwierdzenia wierzymy w Matkę Boską, przynajmniej w twojej głowie, bo on powie, że wierzymy w wszystko, co o Marii mówi Biblia, to nie bój się zapytać, czy uznajecie Matkę Bożą? Dzięki takim pytaniom unikasz powierzchownej zgody i zmuszasz do ujawnienia prawdziwego stanowiska. Ważne jest też, żeby pamiętać, po co świadkowie Jehowy stosują swoje techniki. Często te techniki polegają na podważeniu autorytetu, na przykład sugerując, że nauki Kościoła nie są zgodne z Biblią. No i to może zasiać wątpliwości w twojej głowie, no a stąd już tylko krok do dalszej manipulacji. Dlatego, żeby się przed tym bronić, należy być świadomym takich mechanizmów. Zadawaj więc pytania, które wspomniałem wcześniej. Nie bój się, żeby doprecyzować, zwracaj uwagę na próby zmiany tematu, nie daj się wciągać w taką pozorną zgodę, bo te techniki nie są trudne do zastosowania, a ich skuteczność rośnie wraz z praktyką. Im częściej będziesz ćwiczyć, tym pewniej będziesz potrafić się przeciwstawiać manipulacjom, która może być na tobie wywierana. I niezależnie od tego, czy chodzi tutaj o Biblię, o religię, czy o sprzedaż, czy o inne dowolne aspekty życia. Dlatego w tym momencie bardzo cieszę się, że wyrażasz wdzięczność za to, że Światusy na swoim kanale o tym opowiadają i na dowód wdzięczności zostawiasz łapkę w górę pod tym filmem i upewniasz się, że kanał subskrybujesz. A w ogóle najlepiej to jeszcze piszesz w komentarzu manipulacji. Dobra, jak możemy skutecznie reagować na takie próby manipulacji? Jeszcze trochę omówmy ten temat. Najważniejsze to jest, żeby się nie dać sprowokować, nie zachować spokój i nie dać się wciągnąć w taką grę słowną. Ja przygotowałem dla was takie dwa przykłady, które mogą pomóc wam stanowczo i skutecznie nie zostawić przestrzeni na dalszą manipulację ze strony świadków. Jeśli świadek powie do ciebie: dzień dobry, odwiedzamy wszystkie rodziny i widzimy, że większość ma swoją religię, czyli ten przykład ze wstępu, to możesz na przykład odpowiedzieć: rozumiem, że państwa wiara zmusza was do opowiadania o swojej wierze, jednak kwestia mojej wiary to moja osobista sprawa i nie chcę się z nią, nie chcę się nią z państwem dzielić. A moi sąsiedzi na pewno byliby zaniepokojeni, gdyby dowiedzieli się, że ktoś opowiada innym o ich stanie duchowym. Bardzo więc proszę uszanować moją prywatność i zaakceptować to, że nie chcę prowadzić tej rozmowy. Możecie gdzieś pominąć, bo to trochę długie, ale dostosujcie to do siebie.
Taka odpowiedź jest to z jednej strony uprzejma, w, w wariancie, kiedy pominiemy jej fragment, no ale jednocześnie pokazuje jasno, że mamy brak zainteresowania dalszą rozmową. Nie dajemy przestrzeni do kontynuowania wątku. Ale jeśli na przykład świadek próbuje kontynuować rozmowę, bo powiedzieliśmy, że mamy swoją wiarę, a on mówi, że bardzo chciałem spotkać kogoś, kto tak jak pan interesuje się sprawami duchowymi, to możesz wtedy mu przerwać i powiedzieć coś w stylu: doceniam wasze zainteresowanie, ale moje przekonania duchowe są dla mnie prywatną sprawą. Nie czuję potrzeby dyskutowania z wami na ten temat. Do widzenia. Życzę miłego dnia. Muszę jednak założyć, że są osoby, które mogą chcieć dyskutować ze świadkami Jehowy z różnych powodów. Może dlatego, że po prostu lubią dyskusje o wierzeniach, no i mają rozmówców, albo może chcą udowodnić, że nauki strażnicy są błędne i chcą tych świadków przekonywać. Bez względu na tę motywację, to warto pamiętać o tym, że ze strony świadków rozmowa ma zawsze określoną agendę. Oni dokładnie wiedzą, jaki jest ich cel i jeśli zorientują się, że nie są w stanie zrealizować tego swojego celu, to często się wycofają, nie podając y, za bardzo powodów, albo powiedzą, y, że mają mało czasu, albo że inni na terenie na nich czekają. Oni swój cel znają. Jeśli jednak chcesz wdawać się z nimi w polemikę, to pamiętaj o kilku kwestiach, które mogą ci się przydać. Zadawaj pytania. Jeśli ktoś używa ogólników, warto zapytać o szczegóły. Czasem samo doprecyzowanie zmienia całkowicie sens wypowiedzi. Zwracaj uwagę na zmianę tematu. Jeśli zauważysz, że rozmówca próbuje uciec od tematu, delikatnie przypomnij, o czym była mowa i wróć do głównej kwestii. Poproś o wyjaśnienia. Jeśli coś brzmi niejasno lub zagmatwanie, zapytaj, co autor miał na myśli. To często demaskuje manipulacyjne techniki. Świadomość emocji. Manipulacja często polega na wywoływaniu emocji. Gdy rozpoznasz te kwestie, to łatwiej będzie ci zachować dystans i trzeźwy umysł. I jeszcze coś, co wydaje mi się najciekawsze. Nie musisz odpowiadać od razu. Jeśli czujesz się zaskoczony, niepewny, no to daj sobie czas na zastanowienie. I to normalne, że nie zawsze mamy natychmiastową odpowiedź. Świadkowie, jeśli ty zadasz im pytanie, na które nie znają odpowiedzi, to często powiedzą, że nie znają jej i że wrócą za kilka dni, kiedy się do rozmowy przygotują. Ty również masz prawo do takiej samej postawy. Nie musisz przyjmować za pewnik, że jeśli ty czegoś nie wiesz, a świadkowie wiedzą, no to to, co oni mówią, to jest automatycznie prawda.
Podsumowując, asertywność to umiejętność, która pomaga nam stawiać granice i bronić swoich przekonań bez zbędnych tłumaczeń. Jeśli chcesz prowadzić rozmowę ze świadkami, no to ważne jest, by zachować stanowczość, zachować spokój, zawsze mówić jasno, czego oczekujesz i nie dać się wciągnąć w niepotrzebne tłumaczenia. Na przykład, gdy świadek próbuje cię przekonać do swojego punktu widzenia, no to możesz po prostu powiedzieć, że twoje przekonania są dla ciebie ważne, no i nie czujesz potrzeby, żeby ich zmieniać. Ważne jest, żeby twoja odpowiedź była uprzejma, konkretna, przede wszystkim stanowcza, bo to pozwoli ci kontrolować rozmowę i unikniesz wchodzenia w niechcianą polemikę. Ale może się zdarzyć, że świadek próbuje na tobie wymusić odpowiedź albo nie odpuszcza. Wtedy e, może okazać się taka strategia bardzo pomocna zdartej płyty. Czyli ciągłe powtarzanie tego samego, bez zbędnego tłumaczenia swoich motywacji, bez zbędnego wchodzenia w jakieś wyjaśnienia. To pokaże, że masz pełną kontrolę, nie dasz się sprowokować, a to zwiększy twoją pewność siebie i pomaga tobie zachować spokój. I warto teraz pamiętać jeszcze jednej rzeczy, że te wszystkie techniki, manipulacyjne techniki, no, można spotkać w różnych grupach destrukcyjnych, można spotkać w M L M-ach, czy w jakichś grupach rozwoju osobistego. Świadkowie Jehowy nie mają na nich monopolu. Dlatego z naszej strony warto jest nauczyć się rozpoznawać takie mechanizmy, żeby nie dać sobą manipulować i by podejmować decyzje zgodne z własnymi przekonaniami, a nie takie decyzje, których niekoniecznie, które niekoniecznie chcielibyśmy w danym momencie podjąć. Dziękujemy Wam, drodzy widzowie, że byliście z nami, że przez ten odcinek przebrnęliście. Jeśli Wam się spodobał ten materiał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Mnie bardzo ciekawi taka kwestia, czy mm, spotkaliście się z takimi manipulacjami? Czy dostrzegacie je w różnych aspektach życia? Czy ktoś próbował sprzedać wam, nie wiem, garnki i jak, jakie mechanizmy, które tu omawiałem, dostrzegliście? Bardzo ważne jest również w tym momencie podziękowanie naszym patronom, dzięki którym nasz kanał rozwija się zdecydowanie szybciej. Drodzy patroni, bardzo dziękuję Wam za wasze wsparcie. Jeśli ktoś z naszych widzów chciałby dołączyć do społeczności naszych patronów i wspierać rozwój tego kanału, to oczywiście link w opisie. Ja żegnam się do, z Wami do kolejnego odcinku i przypominam o planerach. Możecie je kupić, link w opisie, bo dzięki temu, że je kupujecie, to też Światusy wspieracie i ich rozwój, rozwój kanału. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.